Witajcie, jest dziewiąty dzień mojej wyprawy dookoła Tajwanu. Jestem w tajwańskiej Dolinie Krzemowej. Tu za mną logo, napis T S M C, rozszyfrujmy, Taiwan Semiconductor Manufacturing Company. To jedna z największych i najbardziej innowacyjnych firm na świecie, produkująca w skali nanomilimetrowej bardzo zaawansowane procesory, chipy, inne półprzewodniki. Jeżeli macie smartfona, notebooka, nowoczesny samochód, to najprawdopodobniej w sercu tego urządzenia jest chip wyprodukowany przez tę firmę, przez jedną z kilkudziesięciu fabryk. Niesłychane, jak bardzo rozwinięty jest technologicznie Tajwan. I niech to będzie jego kolejnym, kolejną zaletą, dlatego że dzisiaj, tak tutaj pusto, jest niedziela, czternastego stycznia. Wczoraj był trzynastego stycznia, bardzo ważne wybory parlamentarne i prezydenckie na Tajwanie. Wygrał kandydat demokratów. Nie będzie łatwo w stosunkach z Chinami, ale niech to, że Tajwan jest tak rozwinięty, że posiada tak innowacyjne i bardzo ważne dla całego świata technologie, będzie cały czas jego atutem w niezależności, którą już posiada. Ja tymczasem z Polarzykiem idziemy dalej.